Międzynarodowy bieg o nagrodę Mosny jest najważniejszy. Król numer 7, jedna z dwóch klaczy Cornelia, własność Agnieszki Izbickiej, Roberta Zielińskiego i Marka Boruty, wyhodowana w Golejewku, dżokej Mirosław Pilik, trener Bogdan Chrzanowski, numer 12 Baketta, trenowana przez Andrzeja Wójtowicza w Bełżycach, stadnina koni Rzeczna w Siodle, dżokej Michał Pietriakow. Oto stawka, która wystartuje w gonitwie Wielkiej Warszawskiej. I ruszyły. Równo wszystko stracił nieco Almanzor. Kto wyjdzie na prowadzenie? Nie ma chętnych. Ray of Light na początku jest pierwszy, ale do przodu przesuwa się Galileo. Galileo jest na pierwszym miejscu. Galileo, ale już teraz wyraźnie Romarion. Romarion ma zadanie tutaj narzucić mocne tempo dla Galileo i dla Country Cluba. Romarion jest pierwszy. Na drugiej pozycji galopuje Galileo. Trzeci Ray of Light. Wiśniu na czwartym miejscu, piąty Hipokrates, szósty Country Club. Reszta trzyma się z tyłu. Wyjście na przeciwległą prostą. Romarion, Romarion, tuż za nim Galileo. Romarion, Galileo na trzeciej pozycji Ray of Light. Romarion, Galileo, Ray of Light, Wiśniu i Country Club. Romarion jeszcze poprawia. Drugi jest Galileo. Trzeci Ray of Light, czwarty Country Club razem z Wiśniu. To czołówka wyścigu, Hipokrates na szóstej pozycji. Do celownika pozostało 1300 metrów. Jeszcze na prowadzeniu jest Romarion. Romarion utrzymuje prowadzenie. Pozostałe konie grupują się, ale drugi jest jeszcze Galileo. Z tyłu mocno wysyłany Dogmat słabnie, poprawia Almanzor, ale tylko niewiele. Jest na przedostatnim miejscu, ale utrzymuje prowadzenie Romarion, Romarion, Galileo mocno wysyłany jest drugi. Romarion, Galileo, czwarty Country Club, trzeci Ray of Light. Przed wyjściem na prostą konie się nieco grupują. Romarion słabnie, ale takie było jego zadanie, narzucić mocne tempo. Wychodzi Galileo i Ray of Light. Galileo, Ray of Light, Ray of Light jest zdecydowanie na prowadzeniu. Ray of Light, Ray of Light, Ray of Light. Ray of Light jest pierwszy, ale dobrze idzie także Wiśniu. Wiśniu, Wiśniu. Wiśniu wysuwa się na prowadzenie. Wiśniu, Wiśniu. Po wewnętrznej bandzie galopuje chyba już po zwycięstwo Wiśniu. Wiśniu, Ray of Light, Wiśniu, Ray of Light, Wiśniu, Ray of Light, Galileo. Wiśniu, Ray of Light, Galileo atakuje drugie miejsce. Wiśniu, Ray of Light, Galileo na czwartej pozycji. Buongiorno.
Niemieckiej hodowli w Wiszniu, dosiadany przez Paula Johnsona, swobodnie galopował do celownika po zwycięstwo w Wielkiej Warszawskiej. I zatwierdzony wynik gonitwy piątej. Koń pierwszy numer 6 Wiszniu, koń drugi numer 4 Ray of Light, koń trzeci numer 8 Galileo, koń czwarty numer 3 Buongiorno, koń piąty numer 9 Termikanow, koń szósty numer 7 Cornelia, koń siódmy numer 10 Country Club, koń ósmy numer 13 Almanzor, koń dziewiąty numer 11 Dogmat, koń dziesiąty numer 12 Baketta, koń 11 numer 2 Hipokrates i koń 12 numer 5 Romarion. Styl zwycięstwa dowolnie, odległości na celowniku 6 długości, łeb 7 długości, 3 długości, pół długości. Czas gonitwy 2 minuty 44,7 sekundy. Ćwiartki 8,1, 29,7, 32,2, 32,7, 31,7, 30,3 sekundy. Gonitwa szósta, międzynarodowy bieg o nagrodę.